Miłosierny i łaskawy? Jak myślicie? No właśnie dlatego, że często przychodzimy jako grzesznicy i potrzebujemy, aby ciągle świeża i nowa było miłosierdzie i łaska Boża, żeby jej doświadczać. Bo Bóg chce mieć z tobą relację. I ostatnie chyba, albo przeczytam jeszcze jakiś jeden fragment, który tam, kto tam miał następny?
Ja chyba miałem następny.
Liczby nie było?
Filipian trzy.
Nie, jeszcze Maciek miał.
Ja miałem chyba. To było trzynasty, tak?
Z Exodu, no.
Trzynasty werset. Jeśli darzysz mnie życzliwością, daj mi poznać Twoje zamiary, abym poznał, żeś mi łaskaw.
I osiemnasty.
Zważ także, iż ten naród jest Twoim ludem.
I osiemnasty.
osiemnasty. I rzekł Mojżesz, spraw, abym ujrzał Twoją chwałę.
Mhm.
I tu, i tu dziewiętnasty już.
Mhm. Zobaczcie, Mojżesz, tak? Mojżesz. Piękny, to jest piękny przykład dla nas, chrześcijan dzisiaj. Coś, co powinniśmy robić. Przecież Mojżesz y, widział chwałę Bożą, bo cały czas im towarzyszyła na pustyni w postaci czego? Chwała Boża.
Obłoku.
Obłok, zobaczcie, pionowy słup dymu, czy dymu, obłok, no chmura w ciągu dnia, która w nocy świeciła. I to była obecność Boża pośród Izraelitów. To mieli dzień w dzień widzieli. Czy Mojżesz był za, za, można powiedzieć, usatysfakcjonowany, zadowolony z tej obecności? Nie. Tu mamy odpowiedź. Zobaczcie, co on chciał. Spraw, bym ujrzał Twoją chwałę. Chcę Cię jeszcze bardziej, chcę widzieć Cię twarzą w twarz. Bóg powiedział, oblicza mego nie zobaczysz, ale zobaczysz mnie od tyłu. Czy Bóg odpowiedział na tą modlitwę? Oczywiście, że tak. Bo miał pragnienie. Czy w twoim, w moim sercu Bóg wzbudza takie pragnienie? Czy chcesz widzieć chwałę Bożą? Czy chcesz widzieć tak, jak Mojżesz to widział? On nie był ani lepszym, ani gorszym od nas. Taki sam człowiek, grzesznik zbawiony z łaski przez wiarę, jak i my. Czy chcesz ujrzeć chwałę Bożą? I jaki tam fragment następny mamy, Paweł?
Filipian trzy, trzy, bodajże od osiem do dziesięciu, tak? Od osiem do dziesięciu, czy Filipian?
Chyba tak. Tak, no.
Czytać?
Mhm.
I oczywiście nadal to wszystko uważam za stratę z powodu nadrzędnej wartości poznania Chrystusa Jezusa mojego Pana, dla którego w tym wszystkim przyjąłem stratę i uważam to za śmieci, byleby tylko Chrystusa pozyskać i znaleźć się w Nim, nie trzymając się swojej sprawiedliwości, tej według prawa, lecz sprawiedliwości wynikającej z wiary w Chrystusa, tej od Boga, opartej na wierze, tak aby uznać Jego i moc, uznać Jego i moc Jego zmartwychwstania i udział w Jego cierpieniach, stając się podobny do Niego w Jego śmierci, w nadziei, że dojdę do powstania z martwych.
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, to, to jest taki mój ulubiony fragment, gdzie <clears throat> niestety wszyscy tłumacze nie tłumaczą dosłownie, bo, bo to jest takie słowo, które Paweł użył, że tego się nie da przetłumaczyć. Da się. A on tam używa słowo gnój. Wszystko uznaje za gnój. A słuchajcie, on kiedyś wymieniał, był faryzeuszem z faryzeuszy, tak? Był uczony u stóp najlepszego duchowego naukowca tamtejszych czasów, u Gamaliela. Najlepszy z najlepszych teologów, byśmy powiedzieli, tak? Duchowych przywódców w Izraelu. On był u niego szkolony. I on teraz mówi takie słowa, że wszystko to uważam za gnój, gówno, byśmy <laughs> powiedzieli, tak? Bo Paweł nie przebierał w słowach. No. Pisze prostą greką i używał prostych słów, tak? To wszystko uważam za gnój. Wobec czego?
Do dorosłości.
Wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa. Widzicie, jaki mamy dzisiaj przywilej? Nie bawmy się, e, nie wiem, w jakąś teologię, e, po prostu w jakieś, nie wiem, wypowiedzi ojców Kościoła. Najważniejsze dla ciebie i dla mnie zadanie jest poznawać Jezusa Chrystusa i mieć z Nim relację. Osobiście Go poznawać. Tego nic nie zastąpi, słuchajcie. Żadna teologia. Naprawdę. Jak, jak protestanci się śmieją z katolików, z tych, że się powołują na ojców Kościoła, na jakichś świętych, tam Augustyn, święty Tomasz i tak dalej, tak sami natworzyli sobie w dzisiejszych czasach teologów protestanckich, którzy, słuchajcie, tak samo strzelają banialuki, jak i ci ojcowie Kościoła. Głupoty wymyślają, teorie, teo, teoria, mówią o teologii Pawła, teologii, że, że jest inna od teologii Piotra i tak dalej. Dzielą Biblię, na, kroją na, na kawałki w tą, w tamtą, a nie mówią nic o swojej osobistej relacji z Bogiem. Widzicie? Nie dajmy się złapać w tą samą pułapkę. Mamy poznawać Boga. Mamy poznawać Go przez to, to, to słowo, które mamy dzisiaj w rękach, ale mamy mieć relację z osobą. I nigdy tego nie zgubmy, nie zapominajmy o tym. Boże, daj nam pragnienie poznawania Ciebie. I ostatnia rzecz, już godzina prawie, słuchajcie. A jeśli chcesz naprawdę szukać Boga, to nie może być niczego obok. Wiecie, o czym mówię?
Nigdy nie znajdziesz bliskiej relacji z Bogiem, jeśli obok coś będzie, będzie, będzie stawiał na równi z Nim. To jest ten sam błąd, co myślę w Kościele katolickim się mówi. W Kościele katolickim mówi się coś takiego, że Biblia i tradycja, że to jest to samo. Nie, to znaczy, że są na tym samym poziomie. Ale to jest nieprawda. Bo jeśli tradycja mówi coś sprzecznego z tym, to co jest ważniejsze? Tradycja. To samo robią świadkowie Jehowy. Jeśli strażnica mówi coś innego niż Pismo Święte, to co jest ważniejsze? Strażnica. Zauważcie, że to wszędzie tak, tak samo działa. A u Mormonów myślicie, że jak jest?
Książka Mormona, tak.
Przecież oni też wierzą w Biblię i Księga Mormona. Ale jeśli Księga Mormona mówi inaczej niż Biblia, to co jest ważniejsze?
Mormona.
Księga Mormona.
Nie.
Jeśli prorokini Adwentystów Dnia Siódmego Ellen G. White w swojej książce mówi coś sprzecznego z Bożym Słowem, to co jest ważniejsze? Prorokini, nie Boże Słowo. Ciekawe, jak to działa, nie? Tak samo w kościołach protestanckich z teologiami, nie? A teologia Bultmana, teologia tego, teo... i co ktoś powiedział coś tam na temat jakiegoś słowa w Biblii. A co mnie to interesuje? Ja mam Ducha Świętego, który mi objawia, co Boże Słowo mówi. Ja chcę mieć biblijne definicje słów, a nie jak to ktoś tam gdzieś tam oddał. Mogę się tym posiłkować, ale jeżeli to jest w sprzeczności z tym, co tutaj czytam, co tu mi Duch Święty objawia, nie będę tego przyjmował. Bo to jest odejście. I tak samo jest w naszym szukaniu Boga. Jeśli szukasz Boga, nie możesz stawiać nic na równi z Nim. Szukasz Boga, to to jest twoje główne zadanie. Tak? Zobaczcie, jeśli moja relacja z Bogiem jest w porządku, to moje relacje w małżeństwie i w kościele będą złe? Tak czy nie?
Bo wszystko będzie nam dodane.
A, szukajmy wpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie nam dodane. Tylko że musimy szukać Królestwa Bożego, a nie szukać Królestwa Bożego i jeszcze czegoś. I moich ulubionych filmów, i moich, i coś tam, tak? Nie. Jeżeli stawiasz coś na równi, to robisz ten sam błąd, co i szatan zrobił. Wyniosę swój tron obok tronu Bożego, tak? Sorry. Nie zrobisz tego nigdy. Nie dasz rady. Nie, ale nie rób tego w swoim umyśle, tak? Poznawajmy Boga. Miejmy z Nim osobistą, osobisty czas. Jeśli jesteście tutaj, macie ochotę, macie pragnienie porozmawiać z Bogiem, idźcie sami do lasu, w tą stronę, w tamtą. Bądźcie z Nim, rozmawiajcie z Nim. I później rozpoznacie, że to był najpiękniejszy moment waszego życia. Najpiękniejsze czasy, kiedy Bóg do was przemówił. To jest, to, to jest, to jest coś, co pamiętałem przez całe życie.
To jest skarb, którego nikt wam nie, nie, nie odbierze. Jeśli szukacie Boga, On tam czeka. Bo chce do was waszym językiem przemówić. Pomódlmy się. Panie, ja tak bardzo Ci dziękuję za, za pragnienie, które kiedyś włożyłeś w moje serce. Najpierw, żeby Cię szukać, a potem, żeby poznawać Cię bardziej i bardziej, głębiej i głębiej, mocniej i mocniej. Panie, dziękuję Ci za te wszystkie chwile, momenty, kiedy Ty do mnie przemówiłeś. Ja wiedziałem, że to Ty. Bo to, Panie, wzmacniało moją wiarę zawsze. I to pomogło mi przejść przez największe trudności, jakie w życiu doświadczyłem. Przejść zwycięsko. Bo wiedziałem, że Ty jesteś, Panie. Mnie nigdy nie opuścisz. Panie, pogłębiaj nasze relacje. Jak tu jesteśmy, wszystkich nas, Panie. Proszę przez Ducha Świętego, wzbudzaj pragnienia w naszych sercach, te Boże pragnienia. Jeśli ktoś potrzebuje duchowych narodzin, to zradzaj na nowo. Jeśli ktoś potrzebuje pogłębienia swojej relacji, to pogłębiaj ją, Panie. Pomóż nam zbliżyć się do Ciebie i usłyszeć Twój głos. Głos naszego dobrego pasterza. Chwała Ci, Boże. Powierzamy Tobie ten dzień. Bezpiecznie doprowadzaj tych, którzy tutaj jadą. I daj nam cudowny czas w społeczności i też osobiście, gdy spotkamy się z Tobą. Amen. Słuchajcie, zaśpiewajmy jeszcze.
Ale to zaśpiewajmy czy zaśpiewajmy?
E, to posłuchajmy. Nie przeszkadzajcie jej w śpiewie. Nie.
Boże, dziś przynoszę wszystko to, co tworzyłam sama, cały pył kładę wprost u Twych stóp. Przynoszę głęboko ukrywany wstyd za zakamarki, gdzie spychałam Cię. Okaż mi miłość, znów wierzę Ci. Pomóż mi oddać Ci, pomóż mi oddać to.
Na krzyżu dziś niech koniec ma rządzenie me, nadszedł Twój czas wywyższać Cię w życiu mym chcę na zawsze już. Bądź królem mym. Jezusa krwi zwycięstwo jest, jej strumień zmienił historii bieg, oczyszcza nas, obmywa mnie. Na krzyżu dziś niech koniec ma rządzenie me, nadszedł Twój czas wywyższać Cię w życiu mym chcę na zawsze już. Bądź królem mym. Panie, poddaję się pod prowadzenie Twe. Pomóż mi poddać się pod prowadzenie Twe. Na krzyżu dziś niech koniec ma rządzenie me, nadszedł Twój czas wywyższać Cię w życiu mym chcę na zawsze już. Bądź królem mym na zawsze już. Bądź królem mym na zawsze już.
Bądź królem mym.
Wolne do czternastej i, i jest taka propozycja, żebyśmy teraz jakieś kawa, ciacho, tak?
Mhm.
Na dole w, resta- w restauracji, w kawie, no, w stołówce się spotykamy za chwilkę, a mamy, tak jak mówię, do czternastej, później wychodzimy na spacer, jeśli ktoś chce z nami iść e, wąwozem owczym, idziemy tam w górę i później pomału schodzimy w dół, także jest taka fajna rundka na godzinkę gdzieś chyba, także.
Ja myślę, że gdzieś o dwunastej wyjdziemy. Wystarczy nam tyle czasu?